Siema, siema, w kolejnym odcinku z gry War Selection, piąta gra rankingowa od końca. I w sumie nagrywam je po kolei. A przeciwnikiem jest Stone Age Tactic. Nazwa mojego przeciwnika brzmi tak, jakbym miał mnie zamordować w epoce kamienia. Nie wiem, czy już raz na niego nie grałem. I tutaj tragiczny problem na tej mapie. Yy, powiedziałbym, że źle podjęte, podjęte bardzo decyzje z mojej strony. Już nie wspomnę o tych y, tygrysach, ale po prostu idę w tej grze w... Przemień się, w Europę. I idę w nią i nie mogę znaleźć jedzenia. I w zasadzie tą decyzją można podsumować tę grę. Jest to łańcuch wydarzeń. Jak widzicie tutaj robię sobie farmę. Udało mi się ulepszyć ich czterech, pięciu, sześciu mam wszystkich. I mam w zasadzie na styk. Teraz jestem bezbronny i muszę ich cały czas dorabiać, ale nie mogę ani zwiększyć upgrade'u, ani niczego dorobić, bo jedzenie mi stoi. No i tu mam wjazd na papę. W zasadzie jeszcze chyba jedną albo dwie takie gry miałem, że to samo zrobiłem. No bez dodatkowego jedzenia jest po prostu tragedia. No i w tym momencie ta gra wydawała mi się już zakończona. <clears throat> No bo co to mogę zrobić? No, no ani bardzo tych slingerów nie mogę dorobić. Pop mi cały czas będzie zblokowany na siedemdziesiąt. Jest już ich jedenastu. Więc twierdzą, że trzeba ich obronić nawet robotnikami zwykłymi. Z epoki kamienia. I tutaj niestety idę all in. Tracę czas, tracę robotników. W zasadzie jakoś strasznie ich jeszcze nie poginęło. Już jest trzynastu. Ale jestem tak. Jest godzina, godzina, minuta dziesiąta. Ja dopiero robię upgrade'y w epoce kamienia. Mam zblokowanego popa na siedemdziesiąt. Nie mam ulepszonych wież. Nie zbieram metalu. A przeciwnik już do kolejnej epoki powoli zmierza.
I tutaj na tej mapie ta Azja okazała się bardzo dobra, bo to jedzenie na początku dało mu boosta, a ja praktycznie <laughs> jestem w epoce kamienia cały czas, no jakby nie było, no nie jestem w stanie nic tu robić. Ani jedzenia, ani drewna, ani metalu. Dopiero przerzucam się na łuczników. Tutaj chyba na rybę się jeszcze zdecydowałem, w razie czego ja bym grał samych łuczników. <clears throat> Z każdej strony konca. No i powoli robi się spokój, ale co z tego, jak nie ma epoki tutaj. Tak, przeciwnik już jest w kolejnej epoce, praktycznie, ja dopiero zaczynam kolejną. Tu się bałem, bo tak cały czas stał losowo, że wyskautuje mi to miejsce, a chciałem tu zbierać, bo tutaj to się skończy kiedyś. W tym momencie strasznie bałem się balist. Że podejdzie, zniszczy mi, ograniczy mi popa. O, podchodzę nimi do przodu, a chłop mi wchodzi od pleców. Trzeba przyznać, że koszary są dość tankowne i sforsować je schodzi dość długo. Szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy czasami nie lepiej jako formę muru trzymać, zamiast y, zrobić mur, to sobie na przykład koszary dorobić dwa lub trzy. Przynajmniej z tych europejskich, bo azjatyckie to tak se. Jak to wygląda z robotnikami? pięćdziesięciu dziewięciu z jego strony. No, mamy dość podobną liczbę robotników. No, tylko problem jest taki, że to jest dalej epoka w plecy, jakby nie było. Dobra, tutaj dochodzi epoka, zwiększenie, zwiększenie populacji na sto sześćdziesiąt. Nie zrobiłem w ogóle upgrade'ów nauki. Niesamowite. Dopiero teraz robię. A w tym czasie już bym mieć drugi. Mógłbym mieć drugi zasadniczo już.
No, jak to zobaczyłem, to sobie myślę, no koniec gry. Wieże nieulepszone, mam samych jakichś łuczników. Popa mam niedużego, bo mogę na sto dziesięć, on ma na sto sześćdziesiąt. To mi wyglądało już, jakbym mnie miał zorać ziemią. Ani nie ma bardzo gdzie uciekać, muszę niszczyć ten domek. Tutaj jeszcze goście się blokują. No, tragedia. Slingerami się bije z asapami. Jak to wygląda z epoką? Późne. No ja dalej stoję chyba w tej epoce. Ta dopiero radzę sobie z pozbyciem się tego. O dziwo przeżyłem. A to dzięki tego, że gram Europą. Trzeba szybko dorobić popa. No mieć jedzenie, żeby tych robotników dorabiać, a nie mam tego jedzenia. I to bardzo nie ma kim zbierać, więc chyba... Tak. No ogólnie to jest za zastój, trzeba przyznać. W tym czasie on już ma sto sześćdziesiąt i może robić działa. W zasadzie rzecz biorąc, to moja baza wygląda jak po pierwszej wojnie światowej, a to już druga idzie. No i tutaj moja decyzja była taka. Nie mam jedzenia. Nie bardzo mam je też jak za bardzo uzyskać w dużej liczbie. Więc dorobię sobie łódki. Chciałem to pokrywać milicją chociaż, żeby zatkać tę dziurę jakkolwiek, żeby cokolwiek biło, walczyło. No ale niestety, no, no, no jakby nie było, ja dobuduję, on skasuje, ja dobuduję, on skasuje, no niestety. No, nawet drużynowych się udało zrobić kilku. No i dalej trzeba dojść popem do sto sześćdziesiąt.
Problem jest taki, że mam tylko cztery, pięć. Co tu mogę? Łuki robić ewentualnie. Problem jest taki, że to wydobycie nie jest na jakimś znowu świetnym poziomie, żebym mógł nie wiadomo ile tych łuków spamować, więc nie zagram na siedem, osiem. Więc próbowałem milicję, no darmowa, no co mi to szkodzi. I tu już słonie. Cały czas o krok w plec. Nie ma bardzo jak ich tradować czym, nie ma dział. Tankowne na szlaka to jest. No i cały czas to samo, niszczy chałupki. Ledwie się od-, odbuduje, już mi zniszczy. No tak parę minut brakło w tej grze. Bo tu już nie ma się czym tradować, no co, darmowa milicja, łuki przeciwko działom, słoniom. Cały czas pop spada. W zasadzie też nie miał jakoś strasznego. Jeszcze przynajmniej. No ale ile surowców miał więcej. Bazi buki, a dalej łuki plus milicja. Liczyłem na to, że milicja zastąpi mi jednostki, ale jak widać niestety nie bardzo. Czasami sobie naklikam większą ilość wcześniej, żeby nie zapominać o tym. I co to można więcej zrobić? Problem jedzenia na początku gry ciągnie się aż do samej jego praktycznie końca. Wszystko jest skutkiem i kulą śnieżną. Tutaj jest G G, no niestety. Smutna gra. Ale jak widać, jak nie znajdzie się jedzenia, to nie można iść w Europę, przynajmniej na tych mapach w miarę szybkich.